Witam. Idzie ewidentnie jesień, bo na giełdzie pojawiły się liście dębu, quercus. Te są akurat malowane, ja je bardzo lubię w różnych kolorach, a wzięłam sobie dzisiaj różowy i niebieski. Umieszczam je w bukieciku, ale z jednej gałęzi takiego liścia możemy zrobić sobie trzy odnogi na przykład na drucikach lub na wykałaczkach. Ja polecam bardziej druciki. Przykładamy drucik, ja mam akurat tutaj wyrobowy z taśmą florystyczną tapą, zaraz Wam pokażę. A czemu to ma służyć? Ponieważ możemy troszkę powalczyć cenowo z bukietem. Mam jedną, a umieszczę sobie na przykład tutaj. No jestem w trakcie bukieciku, więc jeszcze go nie skończyłam. O, tu mi się otworzyło, więc spokojnie zaraz będę poprawiać. Ale chcę Wam pokazać o liściach i na przykład mam jeden liść zrobiony na druciku. Te liście mogą spokojnie nie dostawać wody, one się tak zasuszą i praktycznie będą tak wyglądały cały czas. Także to jest bardzo fajny materiał. Tu mam dwa, gdzieś miałam trzy, trzeci miałam już tu mam trzeci umieszczony i trzeci na przykład umieszczę sobie może z tej strony. Możemy do środka, możemy na zewnątrz, co nam w duszy gra. I już tak wygląda. No ja go jeszcze nie skończyłam, także spokojnie. A teraz Wam pokażę, jak umieścić sobie coś takiego na druciku. Ja wiem, że wiecie, ale nie wszyscy. To jest wiadomo. Obcięłam sobie tutaj trzy, wyrwałam. Wezmę sobie drucik wyrobowy. Tapa. Troszkę rozszerzam, bo ona wtedy uwalnia lepiej klej. I kręcę, bo mam ręce. O, tu muszę sobie poprawić. Ja wolę osobiście na druciku, bo możesz sobie zawsze to dogiąć, gdzieś wygiąć. Lepiej w obsłudze, w bukiecie. A wykałaczka jest sztywna, twarda i wtedy taka rączka jest. No i nieciekawie. Więc co? Idzie jesień, zaczynamy pracę z liśćmi. <laughs> Miłego.